15 kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy zniszczyły 15 czołgów i transporter opancerzony w kierunku Nowopawlowskim. Na kierunku Nowopawlowskim bojownicy z kilku brygad Sił Zbrojnych Ukrainy rozbili dużą kolumnę szturmową wojsk pancernych rosyjskich okupantów, niszcząc półtorej kompanii wrogich czołgów i bojowych wozów opancerzonych. O tym fakcie opowiedział na swoim kanale Telegram „Oficer”, bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej, powołując się na towarzyszy broni i szczegółowo opisując przebieg bitwy. Najeźdźcy wysłali z okupowanej części Wełyki Nowosełki w kierunku wolnego Szewczenkowa około 25 motocyklistów. Zajęło im to sporo czasu, ale i tak zostali zniszczeni przez ukraińskich operatorów dronów kamikadze i piechurów. A potem kolumna pancerna ruszyła do ataku. Pewnego popołudnia około 20 czołgów i transporterów opancerzonych wyruszyło w kolumnach. Rozpoczęła się dość intensywna młynka do mięsa. Kilka brygad zdemontowało 15 sztuk pancerza wraz z personelem. Pozostałe 5 jednostek nie dotarło nawet do punktów lądowania, wybierając opcję dłuższego życia. Po prostu zawróciły, rezygnując z działań szturmowych. Ogólnie rzecz biorąc, dzień był całkiem udany i pełen wydarzeń. Wróg stracił 15 czołgów, transporter opancerzony, grupę żołnierzy desantowych, a nawet kilku porannych motocyklistów, a postępy były zerowe. Witkoff doradził Trumpowi, aby uznał ukraińskie regiony za część Rosji. Mamy kolejne potwierdzenie, że przedstawicielowi Trumpa na Kremlu poddano całkowitemu praniu mózgu. Specjalny przedstawiciel prezydenta USA Steve Witkoff powiedział Trumpowi, że najszybszym sposobem na osiągnięcie zawieszenia broni jest oddanie Rosji kontroli nad czterema regionami Ukrainy, w których Moskwa przeprowadziła pseudoreferenda w 2022 roku. Reuters podaje te informacje, powołując się na własne źródła. W zeszłym tygodniu, po spotkaniu z rosyjskim negocjatorem Kiryłem Dmitrijewem, przedstawiciel Trumpa przekazał mu jasny komunikat. Czytamy w raporcie. Według niego najszybszym sposobem na osiągnięcie zawieszenia broni na Ukrainie jest wsparcie strategii, która doprowadziłaby do oddania czterech obwodów – Donieckiego, Ługańskiego, Chersońskiego i Zaporoskiego – pod kontrolę Rosji. Z kolei specjalny przedstawiciel prezydenta USA na Ukrainie, Keith Kellogg, podczas spotkania z Trumpem wypowiedział się przeciwko Witkoffowi. Zaznaczył, że Ukraina, choć jest gotowa negocjować pewne warunki dotyczące terytoriów, nigdy nie zgodzi się na jednostronne oddanie pełnej własności tych ziem. Agencja Reuters pisze, że spotkanie zakończyło się bez podjęcia przez Trumpa decyzji o zmianie strategii USA.
Przypomnijmy, że 2 dni temu Witkoff udał się do Rosji, aby spotkać się z dyktatorem Władimirem Putinem. Wcześniej sam Witkoff w wywiadzie wygłosił bzdury Putina o referendach w regionach Ukrainy i jakimś mitycznym samostanowieniu ludności o przynależności do Rosji. Jak widać, nie tylko zjadł rosyjską propagandę, ale także próbował zmusić Trumpa, aby pomógł w realizacji tej międzynarodowej zbrodni. Jak wyobraża sobie na przykład przekazanie Zaporoża rosyjskim faszystom? Surrealizm. W Winnicy aresztowano agenta rosyjskiego wywiadu. Podejrzanego o zdradę stanu mieszkańca miasta osadzono w areszcie na 60 dni w sądzie miejskim w Winnicy. Jak wynika ze śledztwa, mieszkaniec Winnicy za pośrednictwem jednego z posłańców przekazywał wrogowi lokalizację jednostek Wojsk Obrony Terytorialnej w obwodzie. Poinformowało o tym biuro prasowe sądu. Śledztwo wykazało, że mężczyzna dobrowolnie zgodził się pomóc Rosjanom. W porozumieniu z przedstawicielami Głównego Zarządu Wywiadowczego Rosji przekazywał informacje o wynikach ataków rakietowych na infrastrukturę i miejscach ataków dronów na obiekty wojskowe, a także o rozmieszczeniu w regionie jednostek Sił Zbrojnych Ukrainy. Wykonując rozkazy wroga, mieszkaniec Winnicy podróżował po obwodzie, dokumentował skutki uderzeń i przesyłał materiały zleceniodawcy. Mężczyzna otrzymał wynagrodzenie za wykonaną pracę. Biorąc pod uwagę okoliczności, sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu podejrzanego bez wyznaczania kaucji. Ukraińcy zbliżali się do Borowej. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy potwierdzili ostatnio swoje postępy w rejonie wsi Borowa, rejonu Iziumskiego, obwodu charkowskiego. Ogólnie rzecz biorąc, jest to ukraińskie najbliższe zaplecze u zbiegu kierunków kupiańskiego i łymańskiego. O tym między innymi poinformowali eksperci z amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną, ISW, w dzisiejszym podsumowaniu sytuacji na frontach na Ukrainie i w Rosji, bez podania czasu i szczegółów geograficznych. Należy zaznaczyć, że według doniesień Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy wczoraj wróg zaatakował 22 razy na kierunku Lajman. Próbował posunąć się w kierunku osad Nowojehoriwka, Nowyje i Ritkoduba. Polska oskarżyła Węgry o blokowanie pomocy dla Ukrainy. Węgry nadal blokują przyznanie Ukrainie środków z Europejskiego Funduszu na Rzecz Pokoju i utrudniają negocjacje w sprawie przystąpienia do Unii Europejskiej. Oświadczył to szef polskiego MSZ Radosław Sikorski po spotkaniu ministrów spraw zagranicznych państw członkowskich UE w Luksemburgu. Według niego Budapeszt blokuje 17. pakiet sankcji i rozpoczęcie negocjacji w sprawie członkostwa Ukrainy. To jak rozmowa ze ścianą, powiedział Sikorski, wzywając Węgry do zniesienia weta. Nie wydarzyło się nic dziwnego ani nieoczekiwanego.
Węgry wspierają faszystowski reżim Putina od pierwszego dnia pełnowymiarowej inwazji Rosji na Ukrainę, a przez ostatnie pół roku działo się to bezczelnie i demonstracyjnie. Węgry blokują wszelkie decyzje dotyczące wsparcia dla Ukrainy lub sankcji wobec Rosji. Stawiane są absurdalne żądania i wysuwane fałszywe oskarżenia. Orban robi wszystko, co w jego mocy, aby pomóc Putinowi wygrać wojnę. A dopóki Unia Europejska nie zablokuje Budapesztu przed destrukcyjnymi działaniami, będzie nadal podważać całą europejską politykę. W tym samym czasie, kryjąc się za kwestiami mniejszości narodowych, gazu lub czegoś innego, okupanci zatruwają ukraińskie wojska substancjami toksycznymi w kierunku Orichowa. Rosyjscy okupanci od dawna stosują broń chemiczną przeciwko siłom zbrojnym Ukrainy. Dziś wieczorem Biuro Prasowe Głównego Zarządu Wywiadowczego Ministerstwa Obrony Ukrainy poinformowało o tej zbrodniczej taktyce wroga w Zaporożu. W rejonie wsi Szczerbaki w kierunku Orichowa najeźdźcy zrzucają z bezzałogowych statków powietrznych granaty z gazem trującym, który oddziałuje na błony śluzowe i drogi oddechowe. Z tego powodu zdarzają się ofiary śmiertelne wśród ukraińskich obrońców. Nie podano dokładnych liczb, ale jasne jest, że liczba rannych, zatrutych jest znacznie wyższa. Nie podano również wprost, jak zapobiegać zatruciom, jest jednak wzmianka o konieczności stosowania środków ochrony osobistej. Obecnie trwają badania substancji chemicznej używanej przez Rosjan, które mają na celu jej dokładną identyfikację, co może pozwolić na opracowanie skuteczniejszych metod ochrony i leczenia osób zatrutych. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.